Hello, my name is Jean-Paul Höppner and I live and work as an osteopath in Belgium. I became an osteopath in the 80s, although it was never my intention to become one. I came to osteopathy because I am mainly interested in anatomy. I began to study anatomy somewhere in 1982, and quite soon I noticed that a lot of questions remained unanswered. So that's why I decided to study also, besides anatomy, also embryology.
Aktualnie jestem na końcówce już czwartego, ostatniego zjazdu z całej serii szkoleniowej i no mogę śmiało powiedzieć, że to zmienia koncept pracy, jakiego używałem do tej pory. Próbuję wdrażać wszystkie rady Jean-Paula w praktyce i czy to ułatwia, czy to utrudnia, to się dopiero okaże. No, będziemy się starali szukać z kolegami pewnych rozwiązań i pewnie będziemy nawzajem wymieniać się poglądami. Ja polecam to szkolenie wszystkim, którzy chcą zgłębić swoją wiedzę z zakresu zagadnień ludzkiego ciała i fizjologii, i biologii, i embriologii.
Okej, no to na imię mam Marcin, a na tym kursie wylądowałem pierwotnie z polecenia, natomiast szybko się okazało, że to jest jedyny kurs spośród tych, na których byłem, który poza odpowiedziami na pytanie co, daje mi też mnóstwo odpowiedzi na pytanie jak i dlaczego, co zdecydowanie później ułatwia pracę z pacjentami i rozumienie ich problemów, także zdecydowanie, zdecydowanie polecam.